W tym sezonie, mimo że dopiero dziesiąta kolejka, już trzeci golkiper zamelduje się między słupkami.
Jednak tak dobrze nie było. Trener Boros po jednym z meczów nawet mówił, że trzeba się zastanowić nad jego przyszłością w klubie. Za chwilę kapitanowie obu drużyn, czyli Adrian Łuszkiewicz i Michał Resel, wybiorą, powalczą o prawo posiadania piłki w pierwszych minutach lub wybiorą bramkę, a my...
I rozpoczęli gospodarze.
Tak.
Zobaczmy Fidziukiewicz!
Fidziukiewicz tuż nad poprzeczką, dobry strzał z radności, bo brakuje takich składnych akcji zakończonych strzałami ze strony gospodarzy.
I rusza akcja gości, Bojas znów do, to Kołosow dośrodkowuje, ale dobrze ustawiony Rojek.
Tak, Kiełtyka trzech rywali wokół niego, ale on wyszedł z tego, z tego gąszczu. Znowu Kiełtyka. Fidziukiewicz, świetne podanie Kiełtyka sam na sam. Rojek się położył, ale świetnie wrócił Sosnowski. Po ziemi, ale w odległości kilku metrów od bramki. Na szczęście dla gospodarzy.
Szukał Midzierskiego.
Krótkie zagranie z Łuszkiewiczem.
Łuszkiewicz.
Na skraj pola bramkowego. Tam był
Nowa, także bardzo, bardzo ciekawe. To jest jak będą radzili sobie ci zawodnicy, ale jest kolejna akcja Olimpii, czy będzie gol, ależ tam było blisko, ale nie skończył. No właśnie oczekujemy takich akcji. Może teraz to rozwiąże w ciekawy sposób. Jest szybki Essam.
Essam kontra Kuczałek. Essam przeszedł go, Egipcjanin. Strzał z, z kąta, ale Wójcikowi podał do Filipczyka.
Fatalny.
Filipczyk. Dośrodkowanie w pole karne, ale już asysty w tym sezonie na swoim koncie. Teraz przed nim kolejna okazja.
I zobaczmy, jest centra na Midzierskiego, ale piąstkuje piłkę Kapłon. Wziąć piłki na siebie, ale zobaczmy, teraz podłączył się Zagórski.
Zagórski przedarł się i będzie rzut karny.
I jest rzut karny!
Sedlewski zostawił nogę. Zagórski wpadł.
W serii gier nie obronił rzutu karnego, czy obroni teraz? Szysz jeden do zera dla Górnika!
trzydziesta ósma minuta. Widzimy, że spore ciśnienie zeszło z tego młodego chłopaka i z całej drużyny. Te ostatnie tygodnie nieudane dla Górników. Dla Szysza również po transferze do Zagłębia nasłuchał się trochę krytyki co do swojej gry. Jest Krystian Wójcik. Zgrywał piłkę Zuber, miękka wrzutka Wójcika, ale Essam uprzedzony przez Sedlewskiego. Znowu podanie do Wójcika, czy nadąży za piłką, czy opanują w boisku? Tak, świetna technika filigranowego pomocnika, znowu wrzutka i prosto w ręce Kapłona klubu z Łęcznej.
Tak, za... tak, w Łodzi się nie udało, a zobaczymy jak będzie dzisiaj, bo na pewno Olimpia też przetestuje ich konkretnie i jest jeden jeden!
Już obrona jest zaskoczona, Anton Kołosow. Świetna wrzutka z rzutu rożnego, a Anton Kołosow strzela z głowy.
A więc tym razem ta lewa noga Tomasza Persony została ułożona jak trzeba, zafunkcjonowało to dobrze i Anton Kołosow.
Znowu Kołosow do Sedlewskiego. Sedlewski zapewne chciałby asystę, asystą zmazać swoje winy, ale prosto w, rę, w, rę, w ręce Rojka.
Przy połowie do przerwy jeden do jednego. Trafienia Patryka Szysza z rzutu karnego dla Górnika. Dla gości po centrze z rzutu rożnego i główce trafił Anton Kołosow.
Znany duet Resel-Persona. Resel przebiegnie nad piłką, a Persona będzie centrował. Jeszcze zgrywał Kuczałek. Popychany lekko Fidziukiewicz, sędzia nie dopatrzył się faulu.
Jeszcze strzał!
I strzał.
Teraz stracił piłkę Filipczyk, jest już Będkowski. Będkowski jak to rozwiąże na prawym skrzydle Łuszkiewicz. Łuszkiewicz, nietypowa dla niego pozycja, Wojciechowski, gol!
Jest gol, Joker z Łęcznej po raz kolejny daje znać o sobie. Świetna centra Łuszkiewicza i znakomite wykończenie Pawła Wojciechowskiego. Trener Wójcik miał nos i Wojciechowski po raz kolejny mówi do trenera: trenerze, powinienem grać w pierwszym składzie. Czego bronić? Olimpia to przyjechała po punkty, a w tym momencie będzie wracała do domu z niczym i humory w Elblągu będą tylko gorsze.
Kiełtyka, jest centra, było groźnie i jest rzut ro...
Dobrze, dobrze, Midzierski blokował z dobrej strony akcję do Sedlewskiego. Jest pięciu piłkarzy w polu karnym. On dośrodkowuje właśnie w kierunku Fidziukiewicza. Zgranie, Kołosow nie trafia czysto w piłkę. Nie będzie karnego w tej sytuacji. Na korpusie Midzierskiego.
Jeszcze Bojas po raz kolejny upadł w polu karnym, ale po raz kolejny arbiter nie zareagował, nie mamy rzutu karnego dla gości. I zobaczmy, próba kombinacyjnej akcji nie udała się i...
Znowu Sedlewski. Bojas. Kołosow. Jest okazja do strzału. Nie zastanawia się Ukrainiec i świetna interwencja Rojka. Ale, ale spryt Zagórskiego teraz górą.
Tak.
Będkowski. Jest Zagórski. Celny strzał, ale i nawet takie lekkie uderzenie sprawiło problemy Kapłonowi.
Blokować defensorzy Olimpii.
Wojciechowski. Pierwsze pytanie dokładnie, ale utrzymał się w piłce. Będkowski, dobry strzał. Taki spod nogi był. Obok niego Sedlewski lekko trącił. Okazał się nieoceniony w akcji defensywnej.
Ale jeszcze nie koniec tej akcji, jeszcze centra na pole karne Pisarczuka ponownie uderzył tam Wojciechowski, ale tym razem już...
Szysz, miękka wrzutka. Jeszcze Sosnowski uderzy zapewne. Lubi takie piłki i chętnie uderza. Są to
Tak, nawet w tym sezonie w rezerwach G K S-u Tychy zanotował kilka trafień, także... Także być może i zacznie strzelać dla Olimpii. Teraz centra, będzie okazja! Mogło być samobójcze trafienie Pisarczuka, ale na jego szczęście ta piłka tylko tak lekko.
Zobaczymy, jak sobie poradzi z uderzeniem z dwudziestu pięciu metrów. Bojas. Nieudane uderzenie nad poprzeczką. Nie ma, nie ma takiego wykonawcy, ale, ale jeszcze widać są wyżej w hierarchii piłkarze od niego.
I zobaczmy, Będkowski ponad bramką. Teraz ładnie to rozprowadzili. Będkowski ma trochę przestrzeni, uderzenie, ale...
Niecelnie przymierzył. I zobaczmy, Bojas ma troszkę miejsca. Bojas płasko po, w pole karne, ale po raz kolejny Midzierski.
Teraz niepewnie Rojek za siebie grał Markowski. Jeszcze powalczył o piłkę. Na lewym skrzydle powalczyli o piłkę Olimpijczycy. Jeszcze strzał.
Jest Ressel, broni Rojek, dobitka, nie ma bramki. Ale koniec meczu, Górnik wygrywa dwa do jednego, Patryk Krzyż z rzutu karnego, potem wyrównał Kołosow i w drugiej połowie rozstrzygnął ten mecz na korzyść Łęcznian.
I
Super rezerwowy Paweł Wojciechowski.